W momencie, gdy Japonia, Stany i Wielka Brytania rozwijają czerwony dywan dla krypto, Polska szykuje cyfrową gilotynę.
Regulacje dotyczące stablecoinów za pomocą technologii rozproszonego rejestru, takiej jak blockchain.
Nasi posłowie, czytający z kartek niezrozumiałe dla siebie słowa, chcą wprowadzić kary więzienia za napisanie kawałku kodu, spychając nas do technologicznego średniowiecza. Pokażę Wam dzisiaj, jak Polacy tracą historyczną szansę, by stać się liderem tej rewolucji, a nie tylko jej biernym obserwatorem, który na końcu i tak będzie musiał kupić technologię od innych. To wszystko w idealnej synchronizacji z potężnymi spadkami na rynku, które testują cierpliwość nawet największych weteranów. Dlatego prześwietlimy strategię jednego z najpopularniejszych analityków w tej branży, by zobaczyć, czy w tym szaleństwie jest metoda i gdzie według niego leży próg bólu dla obecnej hossy. Także drogi widzu, herbatka w dłoń i zapraszam Cię na ten materiał. Siema, z tej strony Renifer i witam Was w kolejnym odcinku Kryptoporoża, czyli serii, w której przedstawiamy najważniejsze newsy z rynku krypto i nie tylko. Naszych stałych widzów standardowo proszę o przybicie wirtualnej piony w postaci łapki w górę, dzięki temu nasze materiały płyną dalej w świat, a my możemy uświadamiać większą ilość Polaków na temat rynku krypto, co po dzisiejszym materiale zobaczycie, że jest bardzo, bardzo kluczowe. Na początku jednak zaczniemy sobie od rozgrzewki, gdzie wokół XRP znowu robi się głośno i tym razem nie chodzi o kolejną batalię z SEC-iem. Morgan Stanley, ten sam gigant z Wall Street, który jeszcze niedawno patrzył na krypto jak na cyfrowe voodoo, właśnie w swojej analizie nazwał Ripple poważnym konkurentem dla dinozaura zwanego Swiftem. Bank wyliczył, że technologia Ripple oferuje transakcje szybsze niż espresso w rzymskiej kawiarni i nawet 60% tańsze. To trochę jak przesiadka z zaprzęgu konnego na Teslę. Swift potrzebuje dni i kosztuje fortunę, a Ripple robi to w sekundy za ułamek ceny. Mniej więcej to przekazali. Kiedy taki kolos jak Morgan Stanley zaczyna mówić takie rzeczy publicznie, dodatkowo informując jeszcze przy tym wszystkim o tym, że w pierwszej połowie 2026 roku zamierzają wprowadzić handel bitcoinem i innymi kryptowalutami, to jest zdecydowany znak dla całego rynku, że oficjalnie akceptują tą technologię. Myślę, że hodlerzy XRP, jak i również innych kryptowalut powinni być tutaj bardzo zadowoleni. A skoro mówimy o sygnałach z rynku, to dzisiejsze dane z USA pokazały, że żyjemy w świecie, gdzie troszkę logika stanęła na głowie. Wyszły dane o bezrobociu. Rynek czekał na 233 tysiące wniosków o zasiłek, a dostaliśmy tylko 218 tysięcy. No i przez to rynek też troszkę zareagował spadkami, dlatego że obecnie mamy taką pokręconą rzeczywistość, gdzie dobre dane dla gospodarki są złymi danymi dla inwestorów. Wszyscy czekają na słabe dane, jeśli chodzi właśnie o gospodarkę Stanów Zjednoczonych, dlatego że zwiększają one szanse na obniżkę stóp procentowych przez Fed. To trochę jak kibicowanie drużynie, żeby przegrała, bo wtedy dostanie lepszego trenera. Tak można to zobrazować.
Przechodząc do świata bardziej zdecentralizowanego, na sieci Base właśnie wybuchła prawdziwa gorączka złota. Tygodniowa liczba transakcji pierwszy raz w historii przekroczyła 90 milionów. Powód? No, oczywiście jasny. Zespół Base w końcu mrugnął okiem i zasugerował możliwość wprowadzenia własnego tokena, o czym oczywiście Was informowaliśmy. No i co się stało? Wszyscy rzucili się do farmienia mniej więcej tak jak ludzie po karpia na promocji w Lidlu w bożonarodzeniowe święta. Każdy klika co się da, licząc na darmowe tokeny przyszłego airdropa, ale tutaj jest haczyk, bo mimo rekordowej liczby transakcji, liczba aktywnych portfeli spada. To oznacza, że to nie świeże mięso wchodzi do ekosystemu, tylko starzy wyjadacze nabijają aktywność na swoich portfelach jak szaleni. Jesse Pollak już ostrzega, że nagradzani będą ci, którzy realnie coś budują i tworzą wartość, a nie ci, którzy bezmyślnie klikają. Więc wygląda na to, że zwykłe grindowanie w tym przypadku może nie wystarczyć. Ale moi drodzy, to wszystko blednie przy tym, co dzieje się na naszym podwórku. Wczoraj w polskim Sejmie odbyła się debata, która przejdzie do historii jako przykład tego, jak nie regulować kryptowalut. Rządowy projekt ustawy o rynku kryptoaktywów ma wdrożyć unijne rozporządzenie MiCA, ale to, co wymyślili nasi decydenci, to nie implementacja, to cyfrowa gilotyna. I raz już o niej wspominaliśmy, ale powtórzmy jeszcze raz, bo sprawa tutaj robi się coraz bardziej napięta. Posłanka Krystyna Skowrońska, która swoją drogą reprezentuje sektor bankowy, totalnie się ośmieszyła i czytała z kartki słowa dotyczące naszego rynku, jakby to były zaklęcia z Hogwartu.
Za pomocą technologii rozproszonego rejestru, takiej jak blockchain. Regulacje dotyczące stablecoinów.
A to były totalne podstawy. Więc przykro mi to stwierdzić, ale nasi posłowie nie mają bladego pojęcia, o czym mówią, a chcą regulować branżę wartą miliardy. Ale to dopiero początek absurdów. Polska wersja ustawy liczy ponad 300 stron. Dla porównania w innych krajach Unii Europejskiej to maksymalnie kilkanaście stron. Cypr zmieścił to nawet w jednej stronie. To jak kupowanie kanapki i dostanie do niej instrukcji grubej jak encyklopedia. Kary do 10 milionów złotych i 2 lata więzienia za obrót krypto bez zezwolenia. Są to wyższe kary niż za prowadzenie nielegalnego banku. Za napisanie smart kontraktu możesz trafić do więzienia na dłużej niż za kradzież samochodu, a KNF dostaje prawo do blokowania stron internetowych firm krypto bez wyroku sądu. To oznacza, że jeden urzędnik, jedno kliknięcie i twój biznes znika z sieci. Ale spójrzmy na to, co w tym samym czasie robią inne kraje. Różnica jest jak między telegramem a światłowodem. My stukamy wciąż w Morsa, podczas gdy cały świat przesyła terabajty danych. Na początek Japonia, kraj, który jeszcze rok temu dusił krypto zabójczym 55% podatkiem. Teraz robi kompletny zwrot i obniżył go do 20%.
Dodatkowo stworzyli własną cyfrową wersję jena. Tym samym pozwalają firmom używać krypto do międzynarodowych przelewów. Ich urząd finansowy zamiast blokować jak nasz KNF, wspiera innowacje. Efekt? W rok podwoili liczbę transakcji. Jest to najszybciej rosnący rynek krypto w całej Azji. Z kolei Wietnam ma trochę historię jak z filmu akcji. Jeszcze niedawno mieli totalny zakaz, kary, policja, a dzisiaj co piąty obywatel ma kryptowaluty. 21 milionów ludzi. Odpalili również pięcioletni program testowy, który ma zmienić ich w azjatyckiego tygrysa technologii. Także nasi rządzący, jeśli nie chcą bardzo się otwierać na krypto, to mogą chociaż brać przykład z Wietnamu, który pokazuje, że można otwierać się na ten rynek nawet regulacjami. Przechodzimy teraz do Kazachstanu, o którym mówiliśmy w ostatnim odcinku, dlatego że tutaj również dzieje się coś niesamowitego. Mianowicie tworzą cyfrową wersję swojej waluty na jednym z najszybszych blockchainów świata i podpinają ją pod Mastercarda. Efekt tego jest taki, że już niedługo obywatel Kazachstanu będzie mógł płacić swoją kartą na przykład w Nowym Jorku czy w Tokio, a wszystko będzie za pomocą tokenu opartego na ich walucie narodowej. Jest to przyszłość budowana już dzisiaj. Podczas gdy my zastanawiamy się, czy blockchain to na pewno blockchain, a nie przypadkiem
Blockchain.
Pakistan rok temu również miał totalny zakaz, jeśli chodzi o rynek krypto i ostatnio uchwalili swoje rozporządzenie na temat cyfrowych aktywów, co dało im awans na trzecie miejsce w globalnym indeksie adopcji. Teraz widzimy jeszcze dziewiąte miejsce, ale ten ranking jest niezaktualizowany, bo to jest dość świeża sprawa. Brazylijski rząd planuje przeznaczyć 5% rezerw walutowych na bitcoina, więc mówimy tutaj o 18 miliardach dolarów. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to tutaj moglibyśmy nagrać osobny odcinek albo całą serię, bo bez wątpienia są oni prekursorem tego kryptoruchu, ale przede wszystkim największą zmianą tutaj jest to, że ich nowy szef Komisji Papierów Wartościowych, czyli Paul Atkins, zamiast polować na krypto jak poprzednik, czyli dobrze nam wszystkim znany Gary Gensler, tworzy specjalny projekt wsparcia dla rynku krypto. Uchwalają ustawy regulujące cyfrowe dolary, które rozlewają się na cały świat. Bitcoin staje się częścią rezerw państwowych, kolejne fundusze ETF dostają zielone światło i nawet kilka dni temu postawili posąg Trumpa trzymającego bitcoina tuż przed najważniejszym budynkiem w Waszyngtonie. Więc to, co widzimy w Stanach, to nie są regulacje, to jest po prostu czerwony dywan dla naszej branży. Przechodzimy do Dubaju, gdzie jest również bardzo mocno i depczą po piętach Stanom Zjednoczonym, dlatego że tutaj prawie co trzeci mieszkaniec ma kryptowaluty, mają zero podatku od zysków, tysiące firm przenosi tutaj siedziby i tak naprawdę w 5 lat zbudowali to, co innym zajmuje dekady. Szejk otwarcie mówi, że Dubaj będzie globalną stolicą technologii blockchain. Przechodząc do naszych sąsiadów, to dziś rano holenderski rząd oficjalnie potwierdził, że rozważa trzymanie bitcoina w państwowych rezerwach. Kraj, który wymyślił giełdę 400 lat temu, teraz może być pierwszy w Europie z cyfrowym złotem w skarbcu. Jeszcze na koniec pokażę Wam małe światełko w tunelu, bo patrząc na przykład Wielkiej Brytanii, mamy tutaj największy zwrot akcji w historii. Z największego sceptyka stali się magnesem dla firm uciekających z Unii. We wrześniu dogadali się z Amerykanami, stworzyli mapę drogową na 2026 rok A ich urząd finansowy publikuje poradniki zamiast kar. Londyn znowu chce być finansową stolicą świata, tym razem w wersji cyfrowej i pokazują, że z największego sceptyka można jednak jeszcze się uratować. Więc jak mogliście zauważyć, świat rozpędza się jak Formuła 1, a my zakładamy kłody pod własne koła. 7 milionów Polaków ma krypto, to prawie 20% populacji, jeden z najwyższych wskaźników w Europie. Mamy zdecydowany potencjał być liderem, a zamiast tego firmy nie mogą otworzyć konta w polskim banku. KNF skutecznie zablokował im dostęp. Dodatkowo płacą podatki w Estonii, na Malcie czy w Szwajcarii, a nasza gospodarka traci przez to setki milionów złotych rocznie. KNF wpisuje na czarną listę nawet globalnych gigantów jak Crypto.com. Polskie startupy uciekają za granicę, zanim zdążą się rozwinąć, bo tutaj niestety przy tych przepisach nie ma rozwoju. Dodatkowo jako creme de la creme tracimy tysiące dobrze płatnych miejsc pracy. To jak posiadać Bałtyk i zabronić budowy portów, albo mieć Zakopane i zakazać narciarstwa. Świat buduje cyfrowe autostrady, a my kopiemy sobie rowy pod nogami. Jeśli ta ustawa przejdzie dalej i nie będzie weta od naszego prezydenta, to za 5 lat będziemy importować usługi krypto z zagranicy, płacąc więcej i mając mniej. To jak rezygnacja z rozwoju internetu w latach 90. Samobójstwo gospodarcze w zwolnionym tempie. Także, drogi widzu, jeśli też uważasz, że Polska zasługuje na coś więcej niż cyfrowe średniowiecze, zostaw łapę w górę pod tym materiałem. Dzisiaj twój feedback jest bardzo kluczowy, żeby ten materiał lepiej się pozycjonował i trafił do większej ilości świadomych Polaków. Tak samo możesz udostępnić go swoim znajomym, którzy dalej uważają, że krypto to średniowiecze. Jeśli nie macie jeszcze na pokładzie, to wskakuj, zostawiając dzwoneczek, a my zadbamy o to, żebyś był na bieżąco z tym rynkiem i w prostych słowach zrozumiał, jak on działa. Dodatkowo zostaw też taktyczny komentarz dla Boga algorytmu, to naprawdę bardzo pomaga. Przechodzimy teraz do ryneczku, bo całkiem krwawo nam się tutaj zrobiło. Niemniej jednak nic się tutaj nie zmieniło, znacie moje zdanie z poprzedniego odcinka i tutaj w moim podejściu nic totalnie się nie zmienia, wszystko idzie zgodnie z planem, ale żeby nie było nudno, to pokażemy Wam perspektywę innych zagranicznych cenionych analityków i dzisiaj na tapet bierzemy Benjamina Cohena, który dobrze rozgrywał poprzednie cykle. Jak widzicie, jego materiały są bardzo mocno śledzone przez zagranicznych inwestorów, także zobaczymy, jak on widzi Bitcoina, Ethera i wyciągnę Wam samo mięsko właśnie z jego analiz. Benjamin podchodzi do rynku jak do otwartej książki, której historia lubi się powtarzać. Jego główna teza jest prosta. Bitcoin ma swój stały schemat, szczególnie pod koniec cyklu, a właśnie teraz ten koniec cyklu nadchodzi. I wygląda on tak. Mamy lokalny szczyt w sierpniu lub na początku września, następnie mamy korektę i dołek we wrześniu, co przygotowuje grunt pod finałowy rajd hossy w czwartym kwartale. I widzieliśmy to jak w zegarku w 13, 17, jak i 2020 roku. Według Cowena obecna sytuacja to niemal idealna kopia tego, co działo się w 2020 roku. Dla niego to żadna czarna magia, a wręcz powtórka z rozrywki. Rynek właśnie realizuje scenariusz korekty, testując kluczowy poziom wsparcia, czyli nasza hossowa wstęga, inaczej 20-tygodniowa średnia krocząca, i to właśnie utrzymanie tego poziomu jest dla niego scenariuszem numer 1 na nadchodzące tygodnie. I właśnie tutaj dotarliśmy. Dodatkowo jasno określa, gdzie leży ostateczna linia obrony w tej hossie. O ile testowanie obecnych poziomów jest totalnie normalne, o tyle absolutnie kluczowa jest 50-tygodniowa średnia krocząca, która obecnie znajduje się w okolicach psychologicznej bariery 100 tysięcy dolarów, dokładniej prawie 99 tysięcy. Jego zasada jest prosta i historycznie sprawdzona. Dopóki Bitcoin zamyka tygodniowe świece powyżej tej średniej kroczącej, cykl byka jest dalej w grze. Dopiero kilka zamknięć poniżej tego poziomu byłoby dla niego sygnałem, że czas zawijać interes. Jeśli chodzi o altcoiny, to uważa, że w najbliższym czasie kapitał będzie uciekał z altcoinów z powrotem do Bitcoina i to właśnie dlatego, że Bitcoin jako pierwszy testuje swoje kluczowe wsparcia, podczas gdy rynek altów ma jeszcze trochę miejsca do spadków i takiego konsolidowania. Spodziewa się, że dominacja Bitcoina wzrośnie, przygotowując go do ostatniego ruchu w górę. Jeśli chodzi o Ethereum, to po pierwsze Cowen wbija szpilkę wszystkim, którzy myśleli, że Ethereum przebije historyczny szczyt za pierwszym razem i poleci bez żadnej korekty. To było według niego niemożliwe z czystego ludzkiego powodu. Wyobraźcie sobie tysiące ludzi, którzy kupili Ethereum na samej górce w 2021 roku. Oni nie czekali na nowe szczyty, oni czekali lata, żeby po prostu wyjść na zero. Kiedy cena doszła do ich zakupu, po prostu wcisnęli przycisk sprzedaj, co stworzyło naturalną ścianę podaży. To nie jest słabość Ethereum, to po prostu psychologia tłumu. I tu mamy serce całej analizy Cowena. Twierdzi on, że aby Ethereum mogło rozpocząć zdrowy i trwały rajd w kierunku 5, 6, a nawet 7 tysięcy, musi najpierw w cudzysłowie przywitać się ze swoim kluczowym wsparciem, czyli ponownie 21 średnia krocząca. Dopóki tego nie zrobi, ruch w górę będzie słaby i niepewny. Jak Ethereum było po 4,5 tysiąca, to ludzie się z niego śmiali, ale teraz już powoli mogą przestać się śmiać, skoro Ethereum zawitało poniżej 3000 dolarów, no i coraz bliżej zbliżamy się do jego scenariusza. Patrząc na to, ile osób go obserwuje, to tutaj rzeczywiście może być bardzo duża presja zakupowa i ja również spoglądam uważnie na te poziomy. Podsumowując, Cowen nie mówi, że z Ethereum coś jest nie tak, wręcz przeciwnie. Uważa, że w perspektywie 2-3 miesięcy zobaczymy Ethereum na nowych szczytach powyżej 5000 dolarów. Jednak obecna faza to po prostu strategiczna konsolidacja i budowanie bazy pod finałowy rajd. Dodatkowo cały czas podkreśla, że właśnie wchodzimy w ostatni etap tego cyklu, wchodzimy w Q4, wchodzimy w październik, który był najlepszym miesiącem dla Bitcoina, więc według niego to normalne, że kapitał teraz ucieka właśnie w stronę BTC. I tutaj według niego zobaczymy pierwsze ruchy w górę, co pociągnie potem całą resztę rynku. Swoją drogą, jeśli używacie Instagrama i chcecie być na bieżąco właśnie z wszystkimi wstawkami i z rynkiem krypto, to zapraszam Was na nasz kanał nadawczy. Wyświetla Wam się teraz nazwa profilu na ekranie i tutaj znajdziecie naprawdę samo mięsko wraz z obszerną analizą, jak podczas tych spadków zachowują się grube ryby na Ethereum i jakie ruchy robią, a są bardzo ciekawe. Także uchylając rąbka tajemnicy, zapraszam Was serdecznie na ten kanał nadawczy, bo gwarantuję Wam, że nie pożałujecie. A jeśli chcielibyście nanieść wskaźniki, które dzisiaj Wam opisywałem, jak i 7 innych wskaźników, które macie dostępne na naszej platformie learningowej. Chciałem tutaj zaznaczyć, że to nie są nasze autorskie wskaźniki, tylko selektywnie wybrane wskaźniki, których używamy na co dzień od dobrych kilku lat, wraz z instrukcją, jak one działają, jak ich używać i jak je podłączyć. To wszystko znajdziecie w pierwszym kafelku w opisie pod tym filmem. Tutaj jest cała instrukcja, jak odebrać dostęp do naszej platformy learningowej i do grupy Pro. Oprócz wskaźników macie tutaj morze wiedzy i po jednym dniu myślę, że będziecie lepiej wyedukowani niż nasi przedstawiciele rządu. Także drogi widzu, strzelaj łapę w górę, żeby ten materiał leciał dalej w świat. Link do Instagrama podeślę Wam również w opisie pod tym filmem, a za chwilę na końcowym ekranie wyświetli Wam się poradnik do giełdy, czyli jak od teorii przejść do praktyki w 30 minut. Jest on również w opisie pod tym filmem. Do Was mówił Renifer, dziękuję za dzisiaj i do usłyszonka już niedługo. Pozdro!